Dawno nie nagrywałem, miałem dużo spraw do załatwienia. Dzisiaj gramy, kupimy sobie jakąś skórkę, bo mnie stać, bo mam 100 parę. O, kupuję, kup, wybierz. Jestem tu z Ogryzkiem.
Cześć. A ja z Jablu.
Gramy w Warmax, już mówiłem. Zaczynamy grę. Zacznij grę. Siema. Jesteś już?
Tak. I...
Już cię będzie widać. Widzę cię.
O, ja to cię też nie możesz.
Dobra. Niechcący, sorry. Kurde, ja też zginąłem.
To wychodzi na remis.
No. Są czasem reklamy, ale to
No ale lepsze niż nic.
ważne, że będziecie mieli film na kanale.
No.
Jesteś?
Co jest?
Co?
A, dobra, nie to kliknąłem.
Jest.
To już jest.
Ej, bo ja cię nie widzę.
I właśnie cię
Kurde, też zginąłem.
mam zginąć?
Tak, zgiń.
Weź mnie zabij.
Co to jest? Nie. Dobra. Zaczynajmy grę. Postaraj się nie zginąć. Dobra, gramy. O kurde, mam giga króliczka.
Jakby co, to że powiedziałem tamto, to była jego dawna ksywka. Ale tamten kanał już usunęliśmy. Dawno, dawno temu.
Kurde. Dobra.
Kilka lat temu.
Lecę po ciebie. Tam do ciebie.
Już jestem długim wężem.
Idę po ciebie. Ja jestem dłuższy.
O, widzę cię.
<laughs> Siema. Dobra, trzymamy się razem. Będziesz musiał sobie zmienić nick. Niedługo, bo masz nick player.
No wiem.
No chodź, trzymajmy się razem.
Ja. Prawie mi jakiś gigantyczny grubas zabił.
No, no, no. To ja jak coś.
O kurde! Zginąłem. Zginąłem. Reklamy niestety.
Których ja nie mam?
Dobra, tam. Da się grać. Nie, nie da się grać bez internetu. Zacznij grę. Jesteśmy blisko w miarę. Chyba.
Ej, ja raczej... O, widzę.
O, jesteśmy blisko. Bardzo blisko.
Jestem zielony węż.
O kurde! Ja prawie bym zginął.
O, widzę cię, jestem większy od ciebie.
Ja ciebie też.
Jej, pierwszy raz.
Zaraz cię zabiję.
Mi się raz.
Żartuję.
<laughs>
O kurde, mam tu małe...
Nie, nie!
Trzymajmy się razem, okej?
No, trzeba zero zbierać.
Ale trzymajmy się razem!
No błagam, przynajmniej mnie nie zabij!
A jak umrzesz, to ja cię zbieram. Masz już się rozumieć, dobra? Prześcignąłem cię!
Mam jakiś runy? A, tu mają te runy.
Tymek, dobra, tam. Prześcignąłem cię. Ja jestem toksik.
Gabryś, a ja? Znowu, ciągle mi się myli ta ksywka.
Tam. Dobra. Ciągle jestem przed tobą, pierwszy. Nie jestem jakimś gigantem. No i chodź tu do mnie, no. Widzisz
Teraz to mówisz.
taką strzałkę niebieską?
Tak, widzę i za nią ciągle idę.
No. Zaraz się zobaczymy. Siema. Ciągle jestem...
Mutowaniec.
Ja? Nie dlatego. Ja jestem toksikiem po prostu. O.
No w sumie zrobiłem z takim psem.
Dobra, zabiłem zajączka.
Jaki kurczę zajączku. Jakiś taki młody mnie zabił.
Jak ja mam 118 miejsce. Tymczasem ty.
Ile?
No?
Ale gigant!
Gdzie?
Obok mnie.
Idę tam do ciebie. Faktycznie tu jest gigant.
O kurczę, prawie bym się z tego...
Siema, stary. <laughs> Tak.
A to ty, jak już chciałem cię skuć.
<laughs> Serio?
Serio. W ogóle się na nikt nie popatrzyłem.
To bardzo jesteś miły. To... Jezus. No, przykro mi. Ty jesteś nowicjuszem w Warmax. O, mam magnetik. Holy shit! Umarłem.
O kurczę, ten gigant, który...
Dobra. Przynajmniej macie film. Tam, że są reklamy.
Ważne, że coś jest.
No. Zacznij grać. Siemka. Dasz mi trochę masy? Kubki? Trochę mi ścina.
Wspomniał mi się teraz taki żarcik o moim koledze, który był trochę masywny i nazywał się Tymek.
Jaki?
Tymuś, który ma masę i damy mu kiełbasę.
<laughs> Śmieszne.
No tak w miarę.
Jak twój brzusio.
Ej, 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 teraz o moim brzusiu nie gadaj, dobra?
No dobra. Kim z tym, że masz... Jesteś pierwszy. Brokule.
Myślałem, że powiesz, jesteś pierwszym pierdem.
Jezu. Ale ty akurat lubisz pierdzieć.
Pierwszym pierdem. No czasami się zdarzy.
Proszę. Jak dotarliście do tego momentu, proszę zasubskrybujcie. Będą częściej filmy, a jak się wybijemy, to będą codziennie może i nawet. Mam jeszcze jedną serię w zanadrzu, ale to jak już skończę z tą. Ej, już cię prześcignąłem.
Że co?
No. Dobra.
No ty mały pajacu, no.
Ja?
Nie mówiłem do ciebie, tylko do jakiegoś gnoma, który ma taki sam kolor, ale jest o wiele mniejszy, nie mogę go dogonić. Pierwszy raz kogoś zabiłem.
Brawo.
A jesteś już...
Ej, bo ja zaraz... Siema, stary.
A to ty? No!
<laughs>
Ale jesteś!
Dzięki za masę.
Mam 5 expo. Nie ma za co. Naprawdę fajnie było pomóc.
Dzięki tobie otoczę typa.
Ale jesteś. Mam tego więcej właśnie. Teraz ja cię zabiję.
Nie stać cię.
Ale widzę.
<laughs> Prędzej to ja cię zabiję. <laughs>
Nie! Ani się
Tymek, tu masz trochę masy. O kurde. Nie zbił mnie. Nie zahacza mnie oczywiście.
Ale tu jest jakiś drugi taki sam jak ja.
Nie inne. Bo ja...
Zginąłem mojego kurwa. Nie dokończyłem zdania, dobra?
Kurde.
Obym zginął.
A czemu? Jakiś łeb gigant zahaczyłeś?
Prawie. Kurde, zginąłem.
I prawie.
Jutro może będzie filmik z Workach.io albo z gry, w której był update. Czyli Tap to Necromance. Miejsce 88 oczywiście. Dobra, kończymy. Do jutra albo za parę dni. Pa, pa.
O kurczę, on długo to trzymał.
Dyrydyn, dyn, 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 dyn.